Włączam y, zasilanie do żelazka, które jest strasznie zakamienione i zaczęła się pojawiać funkcja y, auto off. Na czerwono miga trzy razy dioda i przestaje żelazko Philips Azur. Żelazko Philips Azur i przestało działać żelazko, w ogóle nie można było prasować, zrobiło się zimne. Zobaczcie, co się dzieje po tym, jak włączyłem odkamienianie. Włączyłem płyn do odkamieniania, nalałem i zobaczcie, co się dzieje. Zaczyna się gotować płyn. Tylko po kilku minutach, zobaczcie. Czarna woda. Wszystkie dziurki prawie były zatkane od spodu. Trzeba uważać, bo jest bardzo gorący, to jest sam odkamieniacz, bez żadnej wody nalany jest tylko tu na talerz i postawione żelazko funkcją full power parę, rozgrzane na full. Bardzo delikatnie, uważajcie, bo jest bardzo gorąco, widzicie, jak buzuje? Czyli żelazko już działa, po tym jak dziesięć minut postało w odkamieniaczu. A więc nie trzeba tu bawić się żadnymi kablami, przekładanie, jakieś tam izolacji, jedne z dwójką, jak na filmach widziałem jakieś tam w internecie, tylko po prostu jest zakamienione żelazko i, i czujnik pary od razu je rozłączył. Tyle w temacie. Patrzcie. Ja pierdzielę. Czarna woda.